Witajcie, kochani, dzisiaj gościmy u nas Wiesię, mamę Krzysia, i korzystając z tej okazji ugotuję pod dyktando i pod okiem Wiesi zupę grzybową. Uwielbiamy, Wiesia, twoje zupy, ty to wiesz, prawda? Zresztą też i Wiesia nam przywiozła krupnik.
Tak.
Tak, zawsze dostajemy słoiczki zupy, a zupę grzybową uwielbiamy i ugotujemy właśnie tę zupę. Co nam będzie potrzebne do zupy? Oczywiście yy, yy, grzyby. Tyle, że tutaj mamy grzyby mieszane, bo wydaje mi się, że to jest kurka, są tu maślaki, są podgrzybki.
Tak. Podgrzybki.
A ty, Wiesiu, z jakich gotujesz?
Przeważnie podgrzybki, bo tak właściwie wygląda.
Mhm. No właśnie, nie? Też nie spotkałam się, żeby robić takie mieszanki. Te grzybki mrożone dostaliśmy od naszego sąsiada, którego bardzo pozdrawiamy, od Marcina. Te grzybki są już obgotowane, no i mówi, że on takie używa do zupy. Oprócz tego oczywiście włoszczyzna, czyli mamy seler, marchew, pietruszkę, pory, no i kilka ziemniaczków i jeszcze będzie potrzebna śmietana potem, prawda? I trochę mąki do zaprawienia. Dobrze, czyli zaczynamy, Wiesiu, od tego, że...
Wstawiamy najpierw grzybki, niech sobie gotują się już.
Dobrze, a teraz do zimnej wody je wkładam, czy do gorącej? Na wrzątek?
Ja do zimnej nawet wkładam.
Do zimnej. I solimy to, czy dopiero później?
Nie, później, później się doprawia to wszystko.
Dobrze. Dobrze. Czyli grzybki, a wody?
No, z dwa litry. Nawet, no.
Tyle.
Mm.
Dobrze. I te grzybki się będą gotowały. Pod przykryciem mają się gotować?
Tak.
Tak.
Obieramy warzywa.
Dobrze, ja bym y, chciała, Wiesia, nauczyć się od ciebie, wiesz czego? Cięcia tych ziemniaków. Bo ty masz taki swój, y, dla mnie taki no nieznany sposób krojenia ziemniaczków.
Co?
Ja, ja tak nie umiem. Ty, kochanie, tak umiesz robić?
A ja nie wiem jak.
Nie wiesz, nie zauważyłeś nigdy, jak twoja mama kroi ziemniaki?
Nie. Nie.
To zaraz zobaczysz. I te ziemniaczki właśnie w zupie są one pokrojone w takie mm, drobne plasterki. To wiesz, Wiesiu, o co chodzi?
No to wiem, wiem.
<laughs> No. Ja tak próbowałam ostatnio, <clears throat> ale mi oczywiście nie wyszło. A ty tak się nauczyłaś od swojej mamy? Czy tak się u was robiło po prostu w domu?
Tak.
Tak, widzicie, zwykle to byłoby tak, że teraz siedziałby tu Krzyś i by to wszystko obierał i tarł. A może zacznijmy, jak ty to, Wiesia, robisz. Mhm. A taki na pół tylko, tak? Bo ty na trzy bierzesz tamten.
Tak. I jeszcze?
Na sześć, tak? A ja ten na cztery. No. Idzie to, teraz mi idzie, widzisz. I wszystkie warzywa dajemy od razu razem do zupki?
Tak, tak, tak.
Tak, wszystkie. A smażymy je?
Jak chcesz.
A ty jak byś zrobiła?
Ja bym próbowała zasmażyć.
Zasmażyć?
Na masełku udusić tak, wiesz, wiesz jak.
Aha, mhm, wiem, wiem, bo widziałam właśnie.
A jednak nie ominęło mnie.
Dobrze Wiesia robi?
Dobrze, dobrze.
I jeszcze pory. W pół talarki. Teraz to. I jeszcze jedna deseczka z porem. Nie za mała ta patelnia?
Nie, nie. Wiesz co? I teraz możemy tak posolić to y, y, troszeczkę.
Tak? Tu jest sól.
Ja to tak.
Mhm. Ta sól jest troszeczkę słabsza niż normalna, ale można będzie najwyżej dosolić.
Tak. I przykrycie masz?
Tak.
Jest. I to pod przykryciem niech się dusi.
Ile czasu?
No, aż tak się udusi, tak wiesz.
I grzybki gotują się. Już zmniejszyłam trochę ten ogień, ale zanim to się wystudzi, to chwila minie, bo to na małym ogniu chyba musi się gotować, nie?
Tak, raczej no.
No, tylko to musi samo wystygnąć.
Ale już pachną.
Pachną. Mhm. I jeszcze jeden ważny składnik to jest kostka bulionowa. My takiej nie mamy gotowej, sklepowej, więc damy jedną naszą kochę. Wielka kostka. O.
No, warzywa mają dosyć, bo już się lekko przypiechają, a nie powinny się przypiekać.
Tak, ale też już tak nie są takie sztywne, nie? Tylko bardziej takie lejące.
Tak, tak. Mhm, mhm.
Mhm. Dobrze, i teraz jeszcze czekamy, tak? Aż się to pogotuje troszeczkę.
No bo to już przestało się gotować.
Dobrze, zaraz. Zaraz się będzie.
No, to warzywa już właściwie są do włożenia do tego.
Skoro warzywa już są uduszone, to możemy przełożyć je do zupy. Auć, auć, auć. Hmm, gorące. O, teraz będzie dobrze. A troszeczkę tu nam zaczęły się przypalać, ale chyba w odpowiednim momencie, Wiesia, zauważyłaś, nie?
Mm.
Bo nie będę tego zeskrobywać.
Mhm.
No. I jak to wygląda?
Mm. Będzie taka rzadsza trochę.
Rzadsza. Mhm.
Mhm. Ale ja lubię taką rzadszą zupę.
Krzysiu też lubi rzadszą.
Mhm.
Zwykle właśnie ja sobie biorę to gęste, a Krzysiu rzadkie.
O, jeszcze się pogotuje, się trochę wygotuje i wiesz.
Tak. Dobrze. Pod przykryciem ma się gotować?
No tak lekko, wiesz.
Tak?
O, tak.
O, dobrze. Czyli ziele angielskie możemy.
Tak, ale nie za dużo. Cztery te wystarczy.
Cztery. No to dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery. A pieprz ma być mielony czy w kuleczkach?
Mielony.
Mielony. Tyle? Czy potem zobaczymy, nie?
Zobaczymy.
Czy więcej?
O, jeszcze troszeczkę. O, wystarczy.
A lubczyk?
Trosz, no, nie za dużo też chyba, bo to zależy jak kto lubi, wiesz.
My lubimy.
Aha, wy to lubicie, to możesz dać.
No i sól, którą przed chwilą dodałem.
No tak, sól. O wiele więcej soli. Teraz dodamy, zaprawimy śmietanką, tak? Ile, Wiesiu, śmietanki? Wszystko?
Nie, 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 nie. To jest jaka osiemnastka?
Osiemnastka. Jeszcze trochę?
No jest. O, wystarczy, wystarczy.
Dobrze. I mąka.
No, z dwie łyżeczki mąki.
Dobrze, dwie łyżeczki. Czubate?
Chyba.
Bo ja dosyć rzadko to robię.
Chociaż jeszcze trochę, bo te łyżeczki masz malutkie takie.
Tak, to nie są takie klasyczne łyżeczki. Jak kiedyś były, porządna łyżka.
Możesz po łyżeczce dawać tej zupki, ale to tak, wiesz, po troszeczku, żeby ci nie zważyło.
Dobrze, to ja wezmę taką, mam tutaj taką porządniejszą łyżkę, babciną tak zwaną.
No, łyżkę. No, no, no. Mhm.
Zaraz ją poszukam. Nie, chyba w myciu jest, ale ta jest większa. I dzięki temu to się nie zważy.
Nie zważy się.
O, już lepiej teraz się robi. I już do garnka?
No, tak. Tylko tak mieszaj od razu, wiesz? Wlewaj i mieszaj.
Musi się zagotować teraz.
Tak, tak.
A pietruszkę
I pietruszkę możesz dać.
już dać.
Tak.
Dobrze, chyba wystarczy.
Wystarczy?
No to jeszcze trochę.
Już to niech będzie.
Dobrze. I degustacja. Zobaczymy. Jeszcze dodaliśmy pietruszki. Tyle? Tak? Też taką chochelkę, czy więcej?
Tak.
Jeszcze?
Nie, wystarczy, dziękuję.
Dobrze. I zobaczymy.
To smacznego.
Smacznego. Pachnie całkiem przyzwoicie.
Nie jest zła.
No, wiesz, nie ma porównania Wiesia z twoją zupką.
Dobra jest. No
No nie jest taka jak twoja faktycznie, ale może to jest wina grzybów.
tak, na pewno.
E, dlaczego chcieliśmy wam pokazać e, ten sposób robienia zupy?
Mm.
Bo odnoszę wrażenie, że mamy zupy są wszystkie bardzo dobre. Bardzo dobre są. Że może clue jest w tym, że te warzywa są starte i, poddusz- i podduszone.
Na masełku.
Tak, na maśle.
Mhm. Tak.
I nie wiem, jak wy, czy wy też tak robicie. Ja nigdy tak nie robiłem.
U mnie też się w domu tak nigdy nie robiło.
Ale to może właśnie jest y, przyczyna, w cudzysłowie, <laughs> tych dobrych zup.
Mhm.
Aczkolwiek ty robiłaś zupy nie robiąc w ten sposób i one zawsze były pyszne, wszystkie te zupy.
Ale może mogłyby być jeszcze lepsze.
Ale może mogłyby być jeszcze lepsze.
Ale klasycznych zup nie robiłam raczej. Bo ja gotuję te swoje zupy, ale takich klasycznych nie gotuję, nie?
No tak.
Jak Wiesia.
I tu myślę, że zupa grzybowa byłaby bardzo dobra, gdyby było więcej podgrzybków. A tutaj mamy maślaki, mamy kurki i małą ilość podgrzybków.
Tak.
Ale generalnie jest.
Ale generalnie zupka jest super. Wcale nie ma tutaj żadnych grudek, o których mówiłyście.
Jakoś się rozgotowały na szczęście. Tak, bardzo dobra.
Jest pyszna.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.
Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.